Wnioski do porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Zbuczyn na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Zbuczyn na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Punkt piąty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi siedleckiemu. Dotyczy przebudowy drogi w, okol- w miejscowości Kośmidry. Punkt szósty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi siedleckiemu. Dotyczy przebudowy drogi o długości tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów. Punkt siódmy. Informacja o stanie realizacji zadań oświatowych gminy Zbuczyn w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Punkt ósmy. Informacja o podmiotach, w których jest wykonywana kara ograniczenia wolności oraz praca społecznie użyteczna oraz e, opinia prezesa Sądu, prezesa Sądu Rejonowego w Siedlcach dotyczącego potrzeb Sądu Rejonowego w zakresie wykonywania pracy przez skazanych. Punkt dziewiąty. Informacja o dokonanej analizie oświadczeń majątkowych złożonych przewodniczącemu Rady Gminy. Punkt dziesiąty. Informacja o dokonanej analizie oświadczeń majątkowych złożonych wójtowi gminy Zbuczyn. Punkt jedenasty. Wnioski i oświadczenia radnych. Punkt dwunasty. Zamknięcie obrad. Czy ktoś z Państwa ma uwagi do porządku obrad? Jeśli nie, przechodzimy do jego realizacji. A, stwierdzam, że na sesji uczestniczy piętnastu radnych, jest to ustawowy skład rady. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Zbuczyn na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego ósmego. O jego omówienie proszę pana skarbnika.
Proszę Państwa, w projekcie zmian w budżecie gminy Zbuczyn w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem proponuje się zwiększenie planu dochodów o kwotę dwieście siedem tysięcy siedemset dwadzieścia dwa złote. Za taką samą kwotę proponuje się zwiększenie planu wydatków, z czego dochody na zadania zlecone i wydatki zwiększenie o kwotę trzynaście tysięcy pięćdziesiąt cztery złote. Dodanie zadania inwestycyjnego pod pozycją numer czterdzieści dziewięć, dotacja na zakup i montaż instalacji fotowoltaicznej na budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Grochówce na łączną kwotę dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt dwa złote. Dotacja na zakup i montaż instalacji fotowoltaicznej na budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Rzążewie na taką samą kwotę. Dotacja na zakup sprzętu hydraulicznego dla Ochotniczej Straży Pożarnej łączną kwotę cztery tysiące złotych. Zwiększenie nakładów na zadanie inwestycyjne, przebudowa drogi położonej w części na terenie miasta i gminy w miejsc-, Mordy w miejscowości Krzymosze, zwiększenie nakładów o kwotę trzydzieści cztery tysiące pięćset złotych z kwoty sto dwadzieścia pięć tysięcy do łącznej kwoty sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset złotych. Dziękuję.
Bardzo proszę jeszcze o omówienie punktu czwartego, czyli uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Zbuczyn na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Bo właśnie teraz to omawiałem i te wszystkie swoje odzwierciedlenia zmian w budżecie gminy mają przełożenie na wieloletnią prognozę finansową.
Bardzo dziękuję. W takim razie, panie skarbniku, czy radni mają pytania dotyczące dwóch projektów, to znaczy punktu trzeciego i czwartego?
Jeśli nie, przechodzimy do głosowania. A w takim razie pod, e, punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Zbuczyn na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że głosowało piętnastu radnych, za było piętnastu. Rada podjęła uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Zbuczyn na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Zbuczyn na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że głosowało piętnastu radnych, za było piętnastu. Rada podjęła uchwałę w sprawie zmian w budżecie gminy Zbuczyn na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Punkt piąty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi siedleckiemu. Bardzo proszę o omówienie tego projektu panią sekretarz.
Celem udzielanej dotacji jest partycypowanie przez gminę Zbuczyn w kosztach zadania pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej nr trzydzieści sześć sześćdziesiąt siedem W na odcinku od miejscowości Chrzest Majątek w kierunku miejscowości Kośmidry, które swoim zasięgiem obejmuje teren gminy Zbuczyn. W uchwale z dnia dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Rada Gminy Zbuczyn określiła wysokość dotacji na to zadanie na kwotę sto tysięcy złotych, co stanowiło dwadzieścia procent wartości zadania. Z uwagi jednak na niższy niż planowano całkowity koszt przedsięwzięcia po rozstrzygnięciu postępowań o udzielenie zamówienia publicznego i po zawarciu umów z wykonawcami, który wyniósł łącznie czterysta dwadzieścia tysięcy trzysta sześćdziesiąt siedem złotych osiemdziesiąt osiem groszy, zmniejszeniu uległa też kwota pomocy finansowej udzielonej przez gminę Zbuczyn z planowanych stu tysięcy do wysokości osiemdziesięciu czterech tysięcy siedemdziesięciu czterech złotych, co w dalszym ciągu odpowiada dwudziestu procentom wartości zadania. Zgodnie z artykułem osiemnaście ustęp jeden ustawy o samorządzie gminnym do właściwości Rady Gminy należą wszystkie sprawy pozostające w zakresie działania gminy, o ile ustawy nie stanowią inaczej. Natomiast w myśl artykułu dziesięć ustęp dwa ustawy gminy mogą sobie wzajemnie bądź innym jednostkom samorządu terytorialnego udzielać pomocy, w tym pomocy finansowej. W związku z powyższym podjęcie uchwały jest zasadne. Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani sekretarz. Czy radni mają pytania do tego projektu? Nie widzę. Przechodzimy zatem do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za... E, przepraszam, punkt piąty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi siedleckiemu. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że głosowało piętnastu radnych, za było piętnastu. Rada Gminy podjęła uchwałę w sprawie zmiany w budżecie, przepraszam, uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi siedleckiemu. Punkt szósty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi siedleckiemu. Omówienie tego projektu również proszę Panią sekretarz.
Celem udzielanej dotacji jest partycypowanie przez gminę Zbuczyn w kosztach zadania pod nazwą Remont drogi powiatowej numer trzydzieści sześć sześćdziesiąt siedem W Krzesk Królowa Niwa Izdebki Kośmidry Ostoje Klimy droga numer trzydzieści sześć sześćdziesiąt pięć W na odcinku Krzesk Majątek Izdebki Kośmidry o długości tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów. Zadanie to swoim zasięgiem obejmuje teren gminy Zbuczyn. dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Rada Gminy Zbuczyn podjęła uchwałę, w której określiła wysokość dotacji na to zadanie na kwotę sto czterdzieści jeden tysięcy siedemset siedemdziesiąt jeden złotych. Przedmiotowe zadanie będzie finansowane przez Powiat Siedlecki w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg i wysokość partycypacji gminy Zbuczyn wyniesie dwadzieścia procent wartości zadania. Z uwagi jednak na niższy niż planowano całkowity koszt przedsięwzięcia po rozstrzygnięciu postępowań o udzielenie zamówienia publicznego i po zawarciu umów z wykonawcami, który wyniósł łącznie pięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy czterysta trzydzieści złotych dziewięćdziesiąt groszy, zmniejszeniu uległa też kwota pomocy finansowej udzielonej przez gminę Zbuczyn z planowanych stu czterdziestu jeden tysięcy siedemset siedemdziesięciu jeden złotych do wysokości stu piętnastu tysięcy osiemdziesięciu sześciu złotych. Kwota ta w dalszym ciągu odpowiada dwudziestu procentom wartości zadania. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Czy Państwo radni mają pytania do tego projektu? Jeśli nie, przechodzimy do jego głosowania. Punkt szósty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi siedleckiemu. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że głosowało piętnastu radnych, za było piętnastu. Rada podjęła uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi siedleckiemu. Punkt siódmy. Informacja o stanie realizacji zadań oświatowych gminy Zbuczyn w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Bardzo proszę Panią Inspektor o przedstawienie tej informacji.
Więc tę informację składa Pan Wójt na podstawie Radzie Gminy, na podstawie artykułu jedenastego ustęp siódmy ustawy z dnia czternastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku Prawo oświatowe.
Struktura tej informacji jest taka jak w poprzednich latach. Ja tutaj chciałabym odnieść się do danych, które mogą służyć takiej pogłębionej w przyszłości analizie wydatków i sytuacji w oświacie. Jeśli chodzi o ilość uczniów i przedszkolaków ogółem, to w stosunku do poprzedniego roku zmniejszyła się ona o dwadzieścia dzieci. Jest ich w tej chwili tysiąc pięćset pięć. Poprzedni rok szkolny był takim, w którym najwięcej dzieci ubyło, około sto dwadzieścia cztery. Teraz sytuacja już jest w miarę stabilna. Jeśli chodzi o otrzymaną subwencję oświatową, wynosiła ona w tym roku dwanaście milionów sześćset osiemdziesiąt trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt osiem, a wydatki na oświatę i wychowanie dwadzieścia jeden milionów siedemset trzydzieści sześć tysięcy dwieście dziewięć. Z tego są to wydatki z dochodów gminy w wysokości dziewięć milionów pięćdziesiąt dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt jeden złotych. I tutaj chcę powiedzieć, że porównałam tak właśnie, jak te wydatki kształtowały się, jaka była różnica między na przykład wydatkami w osiemnastym, dziewiętnastym roku, a dziewiętnastym, dwudziestym. Wtedy to było siedemset pięćdziesiąt cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt sześć złotych. Natomiast właśnie między rokiem dwa tysiące dziewiętnastym dwudziestym a dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym to już jest właśnie jeden milion siedemset siedemdziesiąt pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć złotych. Tabela druga, aha, przepraszam, jeszcze tutaj w tabeli tej kolejnej, drugiej są po prostu poszczególne placówki z ilością zarówno uczniów, jak i dzieci przedszkolnych. W niepublicznym żłobku Kraina Uśmiechu jest czterdzieści dzieci, tyle ile jest miejsc. Jeśli chodzi o tabelę trzecią, to kolejny rok jest, szkoły są wyposażane w podręczniki i materiały ćwiczeniowe. Taką pomoc otrzymują wszyscy uczniowie w zakresie ćwiczeń, a kolejne roczniki zgodnie z trybem zużycia podręczników trzyletnim podręczniki otrzymują właśnie. Natomiast kwota w tym roku to było sto siedemnaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt siedem złotych. Z programu rządowego Dobry Start, który jest przez, realizowany przez, poprzez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, korzystało, korzystało tysiąc czterysta pięćdziesiąt dwóch uczniów na kwotę czterysta trzydzieści pięć tysięcy sześćset złotych. Jeśli chodzi o dożywianie, tutaj dotacje, jakie występuje ośrodek, to osiemdziesiąt procent, a dwadzieścia procent środki własne. Skorzystało stu dziewięćdziesięciu jeden uczniów na kwotę sto sześć tysięcy dwadzieścia pięć złotych. I także po rozmowie z panią dyrektor tutaj y, chcę przedstawić takie szacunkowe dane. One y, W latach poprzednich wynosiły siedemnaście osiemnaście trzystu uczniów, potem dwieście czterdzieści jeden. Różnica ta wynika z faktu, że wzrost, wzrasta płaca minimalna, natomiast kryteria, jakie są przy przyznawaniu do, dożywiania, nie zmieniają się, w związku z tym mniejsza ilość rodzin kwalifikuje się do tej pomocy. Kolejny, kolejny punkt to kształcenie uczniów o potrzebach, o specyficznych potrzebach edukacyjnych. W roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym jeden do tych plac-, do placówek na terenie gminy uczęszczało osiemdziesięcioro uczniów z orzeczeniami o potrzebie kształcenia specjalnego. sześćdziesięcioro do placówek prowadzonych przez gminę Zbuczyn, dwadzieścia do prowadzonych przez stowarzyszenia. Korzystali oni z zajęć rewalidacyjnych, logopedycznych z psychologiem lub pedagogiem w wysokości dwóch godzin na ucznia, czyli sto sześćdziesiąt godzin tygodniowo i było szesnastu nauczycieli, co daje trzysta dwadzieścia dwie godziny tygodniowo, którzy byli zatrudnieni, zatrudnieni jako nauczyciele współorganizujący kształcenie tych dzieci. I tutaj chcę powiedzieć, że także porównałam te dane z poprzednich informacji i tak, to daje taki obraz, jak szkoły w kolejnych latach mają coraz więcej takich uczniów. W latach piętnaście szesnaście było takich uczniów na terenie gminy dwudziestu siedmiu i zatrudniono czterech nauczycieli współorganizujących kształcenie. siedemnaście osiemnaście to już było trzydziestu uczniów i siedmiu nauczycieli. osiemnaście dziewiętnaście czterdziestu dziewięciu uczniów, trzynastu nauczycieli. dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia siedemdziesięciu trzech uczniów, piętnastu nauczycieli i obecny rok to już osiemdziesięcioro dzieci, szesnastu nauczycieli współorganizujących kształcenie. Indywidualnym nauczaniem objętych było w tamtym roku trzech uczniów, co dało y, obciążenie dwudziestu sześciu godzin tygodniowo. siedemnaście dzieci z oddziałów przedszkolnych i przedszkoli korzystało zgodnie z zaleceniami z opinii poradni, zaleceniami z opinii poradni psychologiczno-pedagogicznych z zajęć wczesnego wspomagania rozwoju. Było to siedemnaście godzin tygodniowo. Chcę tutaj dodać, że niektóre dzieci z, nasz, z terenu naszej gminy, które mają y, o, y, takie opinie o wczesnym wspomaganiu rozwoju, korzystają także z tych zajęć w innych placówkach, bo rodzice mają do tego prawo. jedenaścioro rodzicom zwracano koszty dowozu dzieci niepełnosprawnych do placówek kształcenia specjalnego w celu spełniania obowiązku szkolnego, obowiązku nauki czy realizacji wychowania przedszkolnego. Troje dzieci natomiast było dowożonych przez firmę, szkołę w zasadzie do Międzyrzeca i to zwrot następował w ramach umowy z przewoźnikiem. Przechodząc do piątego I działu wyniki nauczania oraz wyniki nadzoru pedagogicznego sprawdzonego przez kuratora oświaty. Wzorem lat ubiegłych są tutaj wyniki poszczególnych szkół w zakresie egzaminu ośmioklasisty z języka polskiego, matematyki i języka angielskiego. Jeśli chodzi o szkoły niepubliczne, to w tym roku pierwszy raz jest taka sytuacja, że nie mamy danych z, ze szkół w Borkach, Wyrkach i w Łużach Wielkich, ponieważ liczba uczniów w tych szkołach jest mniejsza niż dziesięcioro, tylko wtedy podaje się te średnie wyniki. I tutaj, jeśli chodzi o omówienie tych, oprócz tych wyników są też staniny, czyli przedziały, które świadczą o tym, jak nazwany jest ten wynik, od najniższych jednego do najwyższych stanin dziewiątych. I tutaj, jeśli chodzi o wyniki, to zacznę od tego, który jest najlepszy i bardzo satysfakcjonujący zarówno dla gminy, jak i dla szkół i na pewno uczniów i rodziców, to jest wynik z matematyki. Wynik ten, dla, jeśli chodzi o średnią gminy, mieści się w szóstym staninie, czyli to jest czterdzieści dziewięć procent i w tym szóstym lub siódmym staninie są wyniki aż czterech szkół, które są na terenie szkół publicznych na terenie naszej gminy. Tylko jeden wynik jest to czwarty stanin i ten wynik na pewno jest poniżej średniej też krajowej. Natomiast te poprzednie są powyżej średniej krajowej. Więc jest to powód do zadowolenia. Tutaj najlepszy wynik osiągnęła Szkoła Podstawowa w Krzesku Królowym, uczniowie szkoły w Krzesku Królowej w Niwie. To jest, to daje trzecie miejsce w powiecie. Natomiast szkoła, uczniowie Szkoły Podstawowej w Zbuczynie pięćdziesiąt cztery punkt, też siódmy stanin, to jest czwarte miejsce w powiecie. Natomiast zarówno wyniki języka polskiego, jak i wyniki angielskiego, średnia gminy jest poniżej średniej kraju i to jest no, powód do tego, by zarówno w szkołach, jak i w szkołach przede wszystkim no, były przeprowadzone szczegółowe analizy oraz tak jak każda szkoła analizuje te wyniki i porównuje je przede wszystkim także ze sobą, jakie są możliwości, i, ale także i z wynikami powiatu, województwa, kraju, czy innych szkół w powiecie, to właśnie te szkoły na pewno będą opracowywały programy poprawy efektywności kształcenia, ponieważ no, wynik ten na pewno nie jest satysfakcjonujący zarówno dla nich, dla szkół, jak i dla uczniów i rodziców, a także organu prowadzącego czy organu sprawującego nadzór pedagogiczny, bo w skrajnych sytuacjach no jest to właśnie wtedy obowiązek opracowanie takiego programu. I tutaj chcę odnieść się do języka polskiego, który to wynik jest na poziomie kraju sześćdziesiąt trzy, natomiast gmina uzyskała wynik sześćdziesiąt, ale bardzo trudnym wyjątkiem w tym, w tym roku jest, są uczniowie szkoły w Borkach Kosach, bo tutaj wynik jest bardzo dobry, w siódmym Staninie i porównywalny z najwyższym wynikiem w Siedlcach w szkole podstawowej numer cztery, czyli taki sam jak w tej szkole numer cztery. Natomiast w pozostałych szkołach te wyniki oscylują od piątego Stanina do przez czwarty, aż niestety do drugiego. I to jest pierwszy raz sytuacja, że jest drugi Stanin najniższy. Natomiast właśnie w szkołach niepublicznych mamy tylko jeden wynik, piąty Stanin w szkole w Borkach Kosach.
czterdzieści osiem. Drugi stan.
To jest właśnie ten wynik szkoły w Czuryłach z drugim Staninem.
Polski.
Natomiast jeśli chodzi o język angielski, to średnia kraju jest sześćdziesiąt sześć i taki wynik uzyskała szkoła podstawowa w Zbuczynie, sześćdziesiąt sześć procent, szósty Stanin. Daje to czwarte, już tak tutaj, tak, czwarte miejsce w powiecie i piąte miejsce w powiecie szkoły w Dziewułach. Jest to wynik sześćdziesiąt pięć procent. Natomiast pozostałe szkoły mają wyniki, które się kształtują w czwartym Staninie, jak Kosy i Czuryły oraz niestety tutaj najniższy wynik. To pierwszy raz jest taka sytuacja, że taki najniższy wynik z pierwszym Staninem tutaj zanotowano w niepublicznej szkole podstawowej w Kosnach, w Izdebkach Kosnach. Jeśli chodzi o wyniki całej gminy, to też w kolejnych latach były one porównywane z innymi gminami i w poprzednim roku na przykład było to trzecie miejsce, w tym roku jest to szóste miejsce, więc nie da się ukryć, że te wyniki no, w pewnych zakresach są niestety niższe. Nadzór pedagogiczny sprawowany przez kuratora oświaty. Tutaj brak było kontroli i ewaluacji, nie mamy żadnych wniosków z tego wypływających. Jeśli chodzi o projekty realizowane w placówkach oświatowych, to wszystkie szkoły brały udział wtedy, gdy dzieci były w szkole oczywiście, w programach oferowanych przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, czyli Porcja Owocowo-Warzywna i Porcja Mleczna. Jeśli chodzi o pozyskane środki, to gminne przedszkole po raz w kolejnym roku też pozyskało środki na dokształcanie nauczycieli, tu w kwocie dziewięć tysięcy pięćset osiem złotych.
W szkole podstawowej w Borkach Kosach były realizowane zajęcia, ale tutaj nie wpisano w różnych programach, na przykład Szkolny Klub Sportowy, to zajęcia były na pewno dotowane, ale tutaj nie przekłada się to na konkretne pieniądze, tylko na zajęcia, które były realizowane z uczniami przez nauczyciela. Program Emocja, Akademia Bezpiecznych Puchatek, Szkoła w Dziewulach była uwzględniona w rezerwie części oświatowej subwencji ogólnej na, jako ostatnia już placówka, która z naszego terenu miała prawo do tego, by skorzystać z dofinansowania bardzo wysokiego siedemdziesiąt pięć tysięcy na wyposażenie pracowni przyrodniczych, bo tylko te szkoły mogły skorzystać w kolejnych latach, które, w których nie było gimnazjum. No i właśnie to w poprzednim roku skorzystała, skorzystała szkoła w Czuryłach, a w tym szkoła w Dziewulach. Natomiast w innych szkołach były takie jeszcze projekty jak dodatkowe zajęcia pozalekcyjne dla siedemdziesięciu pięciu uczniów w szkole w Krzewcu Królowa Niwa na kwotę piętnaście tysięcy złotych, w tym zakupiono sprzęt sportowy za sześć tysięcy czterysta i był organizowany wypoczynek wakacyjny, pięciodniowe kolonie nad morzem dla sześćdziesięciu jeden dzieci i tu była kwota pozyskana dziewięć tysięcy. W Szkole Podstawowej w Zbuczynie jest tutaj realizowany bardzo też bogaty program, mazowiecki program przygotowania szkół nauczycieli i uczniów do nauczania zdalnego, bogaty w sensie kwot, bo on wynosi, pozyskane środki to sto dwadzieścia siedem tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Jest już finalizowany, bo jeszcze jakieś takie drobne kwoty mogą być uzupełniane nawet w tym roku. Chodzi o programy na przykład edukacyjne do nauk języka, nauki języka na przykład angielskiego. Kod do przyszłości dwanaście tysięcy złotych pozyskane, kolonie letnie Stegna dwa tysiące dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć tysięcy pięćset, półkolonie letnie w Zbuczynie siedemdziesiąt pięć dzieci dziesięć tysięcy osiemset siedemdziesiąt pięć złotych. Taki projekt Klub piętnaście tysięcy i Szkolny Klub Sportowy tysiąc dwieście złotych. W Szkole Podstawowej w Czuryłach były realizowane projekty, które nie były oparte na finansowaniu z zewnątrz. Trzymaj formę, nie pal przy mnie proszę, projekt edukacyjny Emocja, Akademia Bezpiecznego Puchatka i wielkie wyzwanie aktywne i zdrowe odżywianie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy Pani Inspektor.
Są jakieś pytania? Proszę bardzo.
Kolejny punkt ósmy. Informacja o podmiotach, w których jest wykonywana kara ograniczenia wolności oraz praca społeczna, praca społecznie użyteczna oraz o opinii prezesa Sądu Rejonowego w Siedlcach dotyczącej potrzeb Sądu Rejonowego w zakresie wykonywania prac przez skazanych. I tą informację bardzo proszę o przekazanie pani sekretarz.
Szanowni Państwo, zgodnie z rozporządzeniem Ministra Sprawiedliwości z pierwszego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku prezes Sądu Rejonowego sporządza corocznie nie później niż do piętnastego października opinię dotyczącą potrzeb Sądu Rejonowego w zakresie wykonywania pracy przez skazanych oraz przesyła ją niezwłocznie właściwemu organowi gminy, to jest wójtowi gminy. Taką informację o zapotrzebowaniu otrzymaliśmy czternastego października od prezesa Sądu Rejonowego w Siedlcach. Na rok dwa tysiące dwudziesty drugi zapotrzebowanie wynosi około dwadzieścia miejsc, trzy tysiące pięćset godzin, przewidując w przeliczeniu na jednego skazanego wykonanie stu siedemdziesięciu pięciu godzin, to jest dwadzieścia pięć godzin w stosunku miesięcznym. Wójt gminy Zbuczyn zwrócił się do podmiotów na terenie gminy, do szkół, przedszkola, Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, Środowiskowego Domu Samopomocy w Tchórzewie oraz do Gminnej Spółki Komunalnej o możliwość wykonywania pracy przez skazanych w tych jednostkach. Odpowiedź otrzymaliśmy od trzech podmiotów, które zadeklarowały przyjęcie skazanych do pracy i taką informację dotyczącą podmiotów, w których wykonywana jest kara ograniczenia wolności, wskazujących Gminną Spółkę Komunalną z siedzibą w Zbuczynie, Środowiskowy Dom Samopomocy w Tchórzewie i Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Zbuczynie. Przekazano do Sądu Rejonowego w Siedlcach, do prezesa Sądu Rejonowego w Siedlcach i przedłożona została Radzie Gminy.
Bardzo dziękuję pani sekretarz. Punkt dziewiąty. Informacja o dokonanej analizie oświadczeń majątkowych złożonych przewodniczącemu Rady Gminy Zbuczyn. Informuję Państwa, że ta informacja została przekazana Radzie Gminy. Punkt dziesiąty. Informacja o dokonanej analizie oświadczeń majątkowych złożonych wójtowi gminy Zbuczyn. To samo, ta informacja została przekazana Radzie Gminy. Punkt jedenasty. Wnioski, jedenasty. Wnioski i oświadczenia radnych. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Czy Pan Wójt chciałby zabrać głos? Skoro nie, w takim razie zamykam czterdziestą szóstą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Zbuczyn.